Lepiej chyba by się grało pieniądze niż tak po prostu, nie?
No, tak.
poker też jest losowy, a napierdalają na hajs.
Co?
Poker też jest losowy, jakby nie było, a na hajs grają duży.
Ała. Pierwszy raz gram ten tryb w ogóle, więc kurde, może być ciekawy.
To już jest takie bardziej jak Fall Guysy.
Ale oszukałem.
Tak?
No.
Fall Guysy grałem całe, całe trzy godziny, więc <laughs> dam radę.
Nie, tu nie nic skomplikowanego.
Jak ja w to umiem grać, to wszyscy.
Kurwo!
<laughs>
Ten trzecim ciągle spadam.
Ej, tu się da naokoło zapierdalać?
Tak, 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 da się. I to jest dużo lepsze przejście.
Kurwa, naokoło!
<laughs> Ale spadł!
Piękny
No ja, jakiś pies mnie zepchnął na sam dół.
Tylko następna.
O. Dobra, ale łatwiutko. Dobra, przeszedłem.
Ale jumpem.
Ale tam jest jakiś... Kurwa, nie powiem, bo streamem ma.
No to lepiej nie mów.
No lepiej nie mów, ogranicz się troszeczkę.
No niestety. To nie Twitter.
To nie Twitter.
To mówił ten. Major Suchodolski.
Ej, Blaszek, weź tam jakiegoś chłopa na tych tych.
Kurwa.
Próbowałem przejść z gardą przez te kurwa dziadówy.
Dobra, essa.
I tak przeżywa czternaście osób, więc luźno.
Ale ty kurwa zaraz popchnę tam z tyłu.
Suby mają linka na kody suby. Macie kodzik w sensie.
Sebastian!
Wypierdalaj mi stąd!
Spokojnie.
Wędkarze skocz sobie.
Wędkarz mnie.
Kurwa, kto tam na starcie jeszcze jest?
No kurwa! Na sam dół zleciałem.
Podskocz, A B, podskocz!
Nie ma szans nawet takiej.
Ej, bo tu H P spada napierdalania się, czy nie?
Nie, nie, nie. A spadanie tylko.
No, myślałem, ale weź podskocz ktoś, no.
Dawaj, kucu.
No nie!
szkoda, Że nie, szkoda, że nie da się tak kogoś wy...
No nie ma. <laughs> Ale poleciał!
Ku, Kucu, otwieraj szkołę latania, pokaż jak się lata.
Wędkarz jesteś na górze, czy nie? Jesteś.
Mm, no.
A chuj mi w dupę.
Da się stąd zepchnąć kogoś, czy nie?
Czy ty Karigoda znowu nie przyszedł?
Kurde, a szkoda, że się nie udało jak, jak podskoczył. A tylko siedem osób przetrwało, ale łatwo.
Oj, Kucu, widzę, że stało to ciężko.
Floris Lava.
Kurwa.
Karigoda.
Zapada się to.
Ze mną, ze mną.
A jest jakiś pokazany? Kiedyś
Tu się musicie wypychać.
Zobaczymy, kto kogo wywali. No ty! Ale wyrol! No nie mogę, jak się obróciłem! Tak mi w, w kosę w plecy wbić! Nie da się!
Jaki to timing był idealny.
Wow, akurat jak się odwróciłem!
Laszek, idź na środkowe, to będziesz miał dwie opcje wtedy.
Daleko już.
Jak, jak ci to jebnie, to nie będziesz miał gdzie... O, dobra,
Kurwa, pizda jest.
Jak go popchnął! <laughs> Ale leciał!
Wędkarz, ty ruro jebana.
Halo, co, co się stało?
Korona?
O, nowa mapa.
Ale was trójka została, nie?
No trójka już tylko została, no. Nie no, jakoś trollować to zawsze można.
Z pałką, nie z bombą.
W tej grze. W ogóle To jest na,
Na koronę czy na patyk?
Na
bombę.
Kurczę.
O kurwa, ale rzucił.
No to można rzucać?
No, w sensie masz taki mały dystans, do który cię łapie.
No, no, Blaszek, nie daj się jakiemuś kurwa FIFA rapa.
Ono wybucha szybciej, czy dopiero po pięćdziesięciu?
Po pięćdziesięciu.
Znaczy nie, mi się zdaje, że randomowo.
Nie, nie, w losowym momencie może wybuchnąć. No, są dwie osoby, więc e, <laughs> są dwie bomby, no, które się
No to już teraz widzę.
O,
wybuchnie. <laughs> O, cholipka.
A jest jakiś dźwięk bomby, który sygnalizuje, że zaraz wybuchnie, czy...
A, nagrywam.
Nie, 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 nie.
Nie, po prostu...
Po prostu trzeba się pozbywać na bieżąco.
Tak, tak.
No ale jak masz jeden na jeden, to masz przejebane już, nie?
No. Ale leci w ogóle ten.
Jaki parkour.
No, parkier.
No,
Tryhard, co jest?
No tamten ziomek movement, on gra... On gra trzy lata pierdolony.
Dawaj wyżej.
<laughs> On zaskoczy sobie po prostu.
Blaszek przez drzewa, nie, wędkarz przez drzewa przechodzi.
O,
To jest widz. To jest widz, już z nim graliśmy chyba.
to jest... Tak, tak, tak.
No widz, widz, ale on gra w tą grę już dwa lata chyba.
Dwa la... On grał w tą grę jeszcze zanim wyszło.
No tak, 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 on w becie jeszcze był. W Alfie, przepraszam.
Tej gry nie było, on już był prosem w nią.
O, Heroes to był, no pierwszy raz wygrał.
Idzie, już mamy dwadzieścia osób, dawać kurwa, jeszcze dwadzieścia.
Nie, dwadzieścia osób to jest tak, kurde, bym powiedział idealnie.
O, ja wiem, na czterdzieści też było ciekawie.
Na czterdzieści to jest już trochę za dużo dla mnie.
A jest serwer
To jest w chuj. Znaczy, tym bardziej jakie masz w tym właśnie przy tych łóżkach walkę, to jest pojebane.
<laughs> A no, bo pałę dostajesz na pierdale.
No.
Co? Korona? Nie, co to?
Bomba!
O nie, bomba na dwadzieścia osób?
A ty, Każdy ma po parę osób mają
Ciekawie.
Fajnie właśnie.
bombę, czy...
Właśnie ile osób bomby ma? Jedna?
Jedna, jedna.
A, bo ja nie mam bomby, ja napierdalam kogoś i bomby nie mam.
Brawo.
Idę do rogu. No nie, zostawcie mnie! O nie, o nie, o nie! Słyszę bombę!
Ej, dropnijcie Bladiego.
Z lewej strony.
Tu jest kanał wyżej.
Tak, tak, tak. No ja właśnie w Dublin, więc jakby ktoś mógł.
Siema.
No.
Siemanko, elo,
Siema.
Siema, siema.
No, co tam?
Gramy w crab game.
Scrap Game gracie?
Crab game, tak.
O kurwa.
Nara, Blasek!
Kurwa, ile was w tym czacie.
Bombą! Idę po bombę. Daj mi bombę.
Nie, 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 nie!
Karygoda, tu jestem. Daj mi bombę.
<laughs> Daj mi bombę! O kurde, bomba! Masz bombę! Nara!
Spierdalaj stąd! Kurwa, moja kryjówka!
Był perfekcyjny.
Chłopca awczy.
Dobra. <laughs> Daliście Awkowi bombę?
Za bombę.
Wow.
Nie, chyba automatycznie mu przydzieliło.
E, kurwa, za mapę wypadłem!
Ty psie!
Ale puchają.
Tobą.
Nara.
Dzięki, Karygon, za bombę.
Nie ma sprawy.
Najłatwiutko. Oho, drugi nowy tryb? A, to jest po prostu rejs, tylko że na innej mapie. O nie. Tego jeszcze nie było. Przeżywa tylko dziewięć osób. Jak pewnie przeżyje z trzy.
Już, już wiem, co to jest.
No nie, ale tu wszyscy się wywalą, Jezu. O nie. No totalnie Fall Guysy.
Jezu, jestem kurwa debilem!
O nie! O, o, żyję! Ja pierdzielę. Ała, ała.
Jest.
Dobra, ale łatwo. Jezu, ale prosta mapa. Dawno nie grałem aż tak łatwej mapy.
Prosta.
No. <laughs> O nie! Proszę nie rzucać. Dobra, jeszcze dwie osoby. Karygoda, weź podskocz. O, dawaj, nie, nie dasz mu wejść! <laughs> Daj, weź wyjdź i daj komuś jeszcze taką nadzieję, że może wejść.
Nie, niestety tak się nie da. Jeśli nikt nie podskoczy, to dupa. O, już lawa podeszła. No szkoda. Te rejsy są nawet łatwe.
Szybkie są i proste.
No.
O nie.
O nie, korona.
O.
A, wszystkie proste, to czemu jeszcze nie wygrałeś?
Ja koronę lubię, korona spoko w sumie.
Rana? No ale chodzi mi, że rana.
No.
Do rana.
<laughs> Jak się biją o tą koronę? <laughs>
<laughs> No, daj mu koronę. Ostatnia gra.
To też krzyczą.
Siema. <laughs> O nie! <laughs> Znalazł mnie!
Coś do wody wpadł?
<laughs> Czy on wpadł do wody?
Da się do wody wypychać.
Ej, bi, kurwa.
Nie ma! A!
Ja, ja mam koronę, ja uciekam.
A, o nie! O dawaj! <laughs> Dobra! O, siema. Cyk. O nie, no co mi? Padniesz do wody, jak nic. A nie! O, prawie wpadłem ja! Wow. Dobra.
Kurwa!
O! No nie!
Spierdalaj.
O, dawaj!
To więcej punktów będzie później miał na końcu?
Kurwa.
Czy jak?
Kto ma najwięcej, przeżywa.
Jak korona czy
Ale tam ileś osób jest. Na przykład połowa tylko przeżyje.
Podjebana! O nie.
Nie, to easy.
Weźcie sobie tego, co tam na dół siedzi.
Kurwa.
Nie?
To kryształ siedzi tam.
<laughs>
Dawaj go za wodę.
Od samego początku prawie.
Wszedł do wody.
O!
Jak się pluska! No co jest?
dwadzieścia, trzysta trzydzieści.
Aaaa!
<laughs>
Jak ja zginąłem? Mem sto osiemdziesiąt, kurwa.
Czemu ja płynę dalej?
Łatwo! <laughs>
Ej, wędkarz, oszukujesz.
Czemu ja płynę dalej?
Ej, co? The floor is water. To się źle skończy. O nie!
O, o.
Coś czuję, że teraz będzie.
O nie! O nie! O nie! <laughs> No co za typ, no! Dawaj, rzuć go, rzuć go!
Ja się zostali.
Typowe zagranie.
<laughs> Piękne!
Ej, ja nie wiedziałem, że ja gram. Czajcie bazę? Nie ruszałem się, nie ruszałem się,
Wow!
Coś.
bo nie wiedziałem, że gram.
A widzisz, a jednak.
I to kurwa jak zwykle wędkarz mnie wypchnął.
Wyszło.
Jebany.
Nie było. Czy on?
Ale się schował za kamykiem.
Jebu.
The Crystal, jakie bezpieczne zagranie. Trzy kroczki stoi.
<laughs> O, jak,
O nie.
I wygrał.
po co, po co?
I trzy, I trzy kroczki oddałem.
<laughs> Zaraz się dowiemy, czy oddadzą.
Jakoś do dziewiętnastej ponad.
A bo on musi to wygrać jeszcze.
No. Nie no, trzeba się patrzeć na ludzika, jego widać, jak on się obraca. O kurwa, to było szybkie.
<laughs> Jak on przeżył to w ogóle?
Kur... On połowę dasza przerwał. Jaki kurwa mikroskopijny ruch poszedł.
<laughs> Skitu.
To kurwo, ty!
Tutaj chyba najlepiej tylko klawiaturę kurwa najlepiej chyba tylko trzymać, bo jak myszką ruszysz, to jest przejebane.
Ale jak się obraca często.
O kurwa.
Oj.
<laughs> Ojej,
Nie no, radę.
Zresztą zobacz do tyłu, ten wędkarz za tobą idzie.
Ale to jest fuj stresujące, jak nie wiem.
<laughs>
Ja nawet myszki nie trzymam, pierdolę.
Ale ślizg.
Ma to.
Po dwa kroki robi i idzie.
Co z tym Piggy Huntem później?
No.
Nie ma ludzi chyba.
Karygoda.
Trzeba na jutro się ustawić.
Nie no, no dobra, no to się najwyżej kogoś ogarnie. No ja bym w to zagrał po prostu nawet. To stare osoby.
No jak dziewiętnasta trzydzieści mamy grać w to.
No dobra, no to go, no pół godziny chociaż, żebyśmy przetestowali, jak to wygląda ta gra.
Hesza.
No tak będziemy przekładać i przekładać.
No chyba że ktoś stąd będzie chciał grać. Bo miał grać guzik, nasza, nasza trójka i jeszcze dwa sloty są potencjalne.
No i jeszcze dwie osoby możemy ogarnąć.
Dobra, ale co tam ciekawego, o czym gadacie?
O tej gierce, tej Piggy Huncie, no.
O tym Piggy Huncie.
A, najlepsza gra Piggy Hunt. Graliście kiedyś?
<laughs>
Właśnie nie, ale ja już se set zrobiłem.
No, wszyscy, wszyscy uwielbiają to grać.
My bladii graliśmy w Robloxie w tę tę grę.
No, wszyscy uwielbiają to robić. No.
Nie, ale jak ktoś na tym Discordzie dwie osoby by chciały, w sumie to można ogarnąć.
To można ogarnąć, no ja bym
Tylko że na barze
Dobra.
pograł.
Czaty jak coś, kod wam wysłałem, wyślę wam jeszcze raz, jak chcecie to dołączajcie,
chyba to.
Ko kot jest e, na kanale z, na kanale dla subskrybentów.
pamiętajcie, wspieramy Bladeusza. <laughs>
Na Discordzie masz na
O, jak się...
No dobra, słyszałem, że nowe mapy dodali, to prawda, Kalitsonie?
kanale e, w tym
No, są dwie chyba, czy trzy. I są takie...
Tylko trzy nowe? Ale to, a ta, ta nie jest nowa, to jest chyba
na kody suby.
No, wędkarz.
Ale są takie...
stara, czy to jest nowa?
Tak, to jest stara, to jest stara.
To jest stara, to jest stara. Ale są tryby takie
Ja cię
I dwa,
Fall Guysowe.
kręcę.
no, dwa nowe tryby też chyba są.
Ej, to weź mi, weź ustaw te nowe tryby, Eybi.
<laughs> Że nawet to nie jest moje lobby, uspokój się!
No. Ej, twoi, ja cię kręcę, Eybi, chyba twoi widzowie też tutaj są, bo widać, że agresywni. <laughs>
<laughs> Jezu, już przyszedł!
No masakra.
No widać, że
Jest...
Ej, to się nie będzie dał wejść.
przyszedł.
<laughs>
Kurde, bela.
Ajajaj, ale mnie wypchnęli.
Ja pierdzielę, jaka tutaj jest nieuczciwa konkurencja, zauważyłem.
Jak napierdala.
<laughs> No ej, jak ja jeszcze ani razu się ten nie dostałem na szczyt.
Ja
Nie da się chyba, jak się w ogóle na szczyt dostać?
No i dobrze.
Ej, masz jakiś...
drabiną kurwa!
Ciężko jest.
Jeszcze chyba sami widzowie Eybiego są, bo tylko mnie
To jest łatwe.
O, właśnie.
wypychają. <laughs>
Ja pierdzielę. Akurat moich widzów to jest może z pięć.
No.
Patrzcie na to, patrzcie na, na napisane jest, kto przeżywa.
Kurwa, przecież ja dopiero wiłem!
Kurwa.
Nie wypychajcie mnie! No nie wierzę, chyba zginę w tej rundzie, to się chyba nie uda. No po prostu świecie, za dużo widzów Eybiego jest chyba tutaj.
No nie mogę, nie
<laughs>
Spokój, spokój!
wytrzymam po prostu.
Trzymajcie się na środku.
Nie no dobra, śmieszkuję sobie, przecież wiesz, Ejbi to.
No już wystarczy, naprawdę, ile można z jednej, jednej rzeczy się śmiać.
<laughs> No spokojnie, śmieszkuję sobie, Eybi, nie denerwuj się. Jaki ty jesteś nerwusek. <laughs>
<laughs>
Kto jest największym nerwuskiem? <laughs> Eybi.
I poleciał.
Wow.
Największy nerwusek. Ej, no oni się tylko na mnie rzucają, ci twoi widzowie, Eybi. <laughs> Weź ich, weź ich tam okiełznaj troszkę.
No nie mogę.
Ej, najlepiej jest w rogu stać, tak jak Piwelo.
W rogu? Błagam cię. Wró- wróg to jest...
Sam jesteś wrogu. Sam jesteś wrogiem.
Wróg to jest... <laughs> Dobra, nieważne.
Jak się
<laughs> Nie, no ja pierdolę, jak ja odpadnę w pierwszej konkurencji, bo jestem fokusowany, no nie wierzę. Po prostu świecie, co nie?
Trzeba wchodzić i wypychać od razu ludzi.
Dobra, sto dwa starczy mi. Na sto dwa.
Kurwa, przeżyłem! Jest!
Spierdalaj.
<laughs> A, wiesz dlaczego przegrałeś?
Kto wyleciał?
Bo widzowie Eybiego cię fokusowali.
<laughs> Ja pierdzielę. Zostaw moich widzów w spokoju. Co oni ci zrobili?
Dobra, proszę o spokój, proszę nie krzyczeć.
Siema.
Elo, elo.
Dobra, o co tu chodzi?
No masz bo to...
Patyk chyba. Nie, bomba, bomba.
Koronę walczymy czy bombę?
O kurde.
Tak, bombę.
O nie! Tylko nie bomba, sromba! Dobra.
No gdzie wy wszyscy się pochowaliście?
Bomba, bomba.
Blaszak, uspokój się.
Na górze.
Widać, że jakiś agresor jesteś.
No dobra, dobra.
No.
No nie, no i wybuchłem, no, bo nikogo nie widziałem.
<laughs> No bo to jest trochę zabawa w chowanego, nie wiem czy wiesz.
Uwaga, uwaga, cygan ma bombę. Tu trzeba stać i uciekać ewentualnie.
Wow, ci wszyscy...
Wypierdalać czasami też trzeba!
<laughs>
<laughs> Kiedy sytuacja robi się zbyt ostra. Wypierdalamy z tego miejsca. O nie, tam widzieliście? Tam był Gagan. Dobra, nie róbcie nic ag agresywnego.
To leci.
O nie, idzie, tu uciekajcie! Jeśli wam życie miłe.
Róbcie wszystkie rzeczy tylko agresywne, bo jak robicie rzeczy nieagresywne, to jest, nie, to jest słabo i niemiło i nieprzyjemnie.
Pierdalaj!
<laughs> Wszyscy muszą być agresywni. Żeby Bladeusz poczuł moc yy, przegrywania.
<laughs> Moc twojej starej, Eybi, błagam cię, jestem tutaj
Bladeusz jest na środku.
<laughs> Moc twojej starej.
mistrzem przetrwania. <laughs> O, jest i mój ulubiony przyjaciel, Cygano sześć sześć sześć. <laughs> Ostatnio.
To jest mój widz, chciałbym ci powiedzieć.
Błagam cię, twoi widzowie A B są strasznie niemili, a ja tylko się z tymi miłymi ludźmi zadaję.
Idzie, idzie do was uciekać.
No to czyli moi widzowie jednak są super.
<laughs> No błagam cię, A B, nie wyz-, błagam, no już, już bardziej się nie kompromituj, no.
<laughs> Ja pierdzielę, nie mogę.
Ale agresja, co nie, jeszcze chyba ostatni.
Miałem kucy.
O nie, tam jest! Uciekajcie, jeśli wam życie miłe!
To ma, Piwelo ma bombę, uwaga.
Ale wybo- wybombił.
Uff, mało brakowało. Uff, ale tu jak się ten wędkarz się ukrył w rogu, co nie?
Jest
Przez całą rundę
Nie?
w ogóle to, zapomniałem skrytka.
tam siedziałem.
No, jesteś inteligentniejszy od Eybiego.
Ło, Karygoda, jakie miałeś, sk- jaką miałeś skrytkę w bloku.
No,
No.
O.
jest tam ten, zbugowany.
Ło. No nieźle. O, teraz masz nowy tryb.
Dobra, speedrun.
Bladeuszu.
O, nowy tryb, o co tu chodzi?
Trzeba przebiec.
Rejs, po prostu musisz przebiec.
Osiem osób przeżywa.
Ale ja cię kręcę, to już oszustwo, bo wy już to graliście.
<laughs> Ja pierdzielę.
Ja cię kręcę, no to nieźle. Jak wy już to graliście, to macie gigantyczną przewagę.
No, nie narzekaj, jesteś pierwszy!
Prowadzisz to.
<laughs> Prowadzisz!
Eybi, nie wyzywaj mnie. No i kurde, to nie wierzę, ktoś mnie zepchał! No nie wierzę, to widzowie Eybiego mnie zepchali, czemu to zrobiliście?
Ja pierdzielę.
Który to zrobił?
A to jako moi widzowie, no.
Przyznać się!
Próbujcie w drugą stronę też chodzić.
Moniek musiał to zrobić, ja już widzę po jego mordzie, że to zdradził. No.
Mordzie.
Kurczę, no nieźle, fajnie. Co nie?
Och.
Tak to ja, no nieźle, podpadziocha. No, skończyło się. Kurczę, hamuwa.
O, nie musisz tędy iść, naokoło.
Pierwszy raz gram na mapie i zostałem tak wyeliminowany, nie podoba mi się to.
Już stąd idź tędy.
Zostałeś...
Ja wiem, ale patrz.
Zostałeś zniszczony. O, i Moniek spadł.
Zbuguję się czy... Muszę...
No ale to co z tego, że spadł?
No bo może nie
No.
No nie, da się zbugować, to dobrze.
przeżyć, sto sekund mu zostało.
Ja cię kręcę, niewiarygodne. Ach, a tak dobrze szło, co nie?
No niestety, Bladeuszu.
Nie!
Czasami się umiera, czasami się umiera.
Kariconie, przecież to jest łatwa mapa, no weź się, nie wygłupiaj nawet.
Ale mnie wepchnęło.
O, oponę znalazłeś! Zobacz jak zajebiście. <laughs> No, dobra.
No kurde, nie blokuj.
Dobra, no tru, masz nie w cholerę dużo czasu. Jak wy niby tego nie przejść, nie macie nie przejść.
<laughs>
To nawet każdy pierwszy by to przeszedł.
A ty przeszedłeś już?
<laughs> I ja
Bladii umarł.
O, to za tobą poleciał.
zostałem chamsko zepchnięty.
<laughs> Bladii został zabity.
No kurwa mać, no
No,
Znaczy,
mnie wypycha.
gdyby nie zepchnięcie, to tak, ale niestety, no.
sam umarł. Po prostu umarł.
Po prostu zostałem zepchnięty.
Bladii jest po prostu słaby w tę grę, no i tyle.
<laughs> Powiedział Eybi, który odpadł w pierwszej rundzie.
Nie odpadłem w pierwszej rundzie.
<laughs> No, a w której?
W drugiej.
<laughs> No to nie, to przepraszam.
<laughs> A ty w trzeciej, więc się tak nie ciesz. <laughs>
Dobra, teraz mi się uda.
To przepraszam. Dobra, kto jeszcze biegnie? A, Karicon.
Ja.
Ten naj, najsilniejszy rzekomo. Masz szczęście, że nie spadłeś.
Tylko, a nie, jeszcze nie tylko ty przeżyłeś, ale <laughs> tylko ty masz szansę na przejście tego jeszcze.
Nie no, Farsu da radę, spokojnie, jest ogarnięty.
<laughs>
Jak Karigoda! dwadzieścia sześć sekund.
O,
No.
jak mi przykro. <laughs> No, jak, no i...
A Karigoda, nie wierzę!
Kurwa jebana mać.
<laughs> Jak dałeś się ponieść fantazji!
<laughs>
A pierdolę.
<laughs> Nie chodzi mi o ten serek do picia, do jedzenia.
Widziałeś, Blaszek?
<laughs>
No i umarł.
Nie wytrzymię, no.
A w rogu da się wypchnąć stąd ludzi.
Ej, tego Moniek, mo... który to jest ten Moniek? Nie ma go tutaj na czacie, co nie?
Mm, na Discordzie nie.
A już co, już chciałeś banować?
Na Discordzie w sensie tak.
Tylko suby mają kody.
Nie, nie, nie.
Nie.
No to dobrze, bo trzeba go zbanować. <laughs>
<laughs> Wow. Dobra, pięć osób zostało. Hide and seek.
No nie, same nowe mapy, ja na nich nie gram, no nie wierzę. <laughs>
<laughs> No niestety, Bladeuszu, nie masz szczęścia do tego. <laughs> Co? Ale go zrobił!
Dobry pojedynek, naprawdę.
<laughs> Ale go zrobił.
A co tam było, bo nie patrzyłem akurat, co on, że z...
Wycie wyciachali się.
No.
A.
No i Island.
No nieźle.
No, trzy osoby, trzy przeskoki.
O, Farfi mówi, że też widzowie Eybiego mu dokuczali.
Idealnie. <laughs> Ja pierdzie.
<laughs>
Ode mnie jest, jest, są może ze cztery osoby.
A ktoś poleciał, kurwa.
Dobra, mam i niech Monik idzie pierwszy, zobaczymy, czy taki cwaniak. No i dobrze, <laughs> szczęśliwe zakończenie. <laughs>
<laughs> pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czy wygra, czy przegra? No i przegrał.
No nie, no Patrix, no, tak zrąbać. <laughs>